Zobaczymy, co z tego wyniknie. O ile ten nasz ćwierć inteligent zrobi coś, żeby to wnieść na górę. A to wszystko przez ten jej ozon. Ja współczuję temu komuś, komu to się udało.
Ale ja spróbuję.
No nie da się inaczej, musi być tak.
Jezu.
Bokiem nie mogę. Środkiem nie mogę.
No to ja spróbuję jeszcze. Poczekaj. Kamerę wam.
No to było, poczekaj. Może bokiem miał wziąć.
Z tego wyzwania podejmuje się moja małżonka.
Czekaj.
Wydaje mi się, że to jest jedno właśnie z tych zadań, które ma podnieść nam graczom ciśnienie. Perfekcyjnie. Pierwsze piętro. Jeszcze, jeszcze drugie. Kocie, a ty się nie dołączasz?
Dobry patent wziąć to na baranach. No tylko co z tego jaki... No właśnie. To się nazywa złośliwość przedmiotów martwych.
Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, czekaj. Na górę.
Błędy i bugi w stosunku do początkowej wersji gry nie zostały naprawione. Wydaje mi się, że autorzy utrzymują je specjalnie takimi, nic z nimi nie robią, żeby dodać grze większego po prostu śmiechu.
Ja mogę to uchwycić. Może tak, z dupy strony.
A może tyłem można wejść?
No właśnie.
A spróbuj tak tyłem się o...
Czekaj, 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 czekaj. Czekaj, czekaj. Może tyłem.
Nie da się?
No nie, tyłem nie.
A, szkoda. Powolutku. Jest dobrze, żeby teraz znowu się ta bateria nie zahaczyła o drugą stronę drabiny. Świetnie. Pierwszy poziom.
Dobra, puszczamy. Bierzemy dalej. Teraz to właśnie jest ten najgorszy moment, bo
Żeby to ustawić.
tak, żeby to się nie...
No właśnie to jest ciężko.
Na boki trzeba nią tak.
No, gratuluję. Gratuluję. Mi się to nie udało. No i mamy zaktywowany Dar. Tak, właśnie mieliśmy coś a promienia z Gwiazdy Śmierci, które rozdzieliło kulę ziemską na trzy. Dziękuję, kochanie, za pomoc. Trudno! Ale się żyje. Do domu nie wrócimy. Co, ja mam się z tamtym śmieciem ścigać, tak? A proszę bardzo. Gdzie on jest?
Jak ona dziwnie tą mordą była.
Dziwnie wywala tą mordą. Tak, dziwnie. Co? Skały też nie przyjadę? O, tutaj ktoś nas prosi o pomoc. Officer! Dam. Czego ty chcesz? Got the hots of money, huh? Tell you what, if you help me with a little problem of mine, I might give you something very special in return, okay? B. Aha, czyli tyle, ile włożymy tych kamieni, tyle dostajemy pieniędzy. Ale dobrze, ja tu po jednym punkcie, po drugim, po trzecim, może więcej tej naszej stacji wspaniałej skubnąć, na której się rozbiliśmy. O, trzeci sekrecik. I sałata. Ra. Ile jeszcze brakuje? O, spaceship. Personal spacecraft. Nasz osobisty statek chyba. Naprawiliśmy sobie powrót do domu, tak mi się wydaje. Ale co to jest? Kolejny gol. Spaceship Carrier. O co chodzi? Koza ma na to swoje reguły. Z kozą się nie zadziera. Warto też okazać człowiekowi pomocną dłoń. Slow animals. Ochrona. Biblioteka.
My mouth of the withering away.
No dobrze, w laboratorium nie mamy nic. Nic, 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 dosłownie nic. Jeszcze raz jak się rozejrzę, może jakiś sekrecik na górze? Nie. Jakiś paru debili.
Czemu mam dźwięku?
No właśnie. Dobra, sprawa z dźwiękiem rozwiązana. Wszystko jest, ale i znalazłem coś fajnego. Inne kozy. Z zielonymi brodami albo ozorami. Obce kozy. Gdzie? Grillek. Grillek. Test chamber. Co to jest? Komora do testu. O, sekreta. Idziemy po sekreta. 4 na 30. Pick up money. Jeszcze troszeczkę nam brakuje. W ogóle co to jest za jakiś kompleks? Tutaj nie byłem. O. Tak, zdejmują nam hełm. Malarz. New mission. Accelerate some stuff.
Oh my!
Cicho. Parking. Kapusta. To nam potrzebne. O, chyba wykonaliśmy kolejną misję. Tak? No pewnie. Kolejny. Teleport. Spaceship Carrier. O, zasób przestrzeni przypomina nieco Hyperiona ze StarCrafta drugiego. Ale dokładnie to nie to samo. Safe parking, bezpieczne parkowanie, ale to nie dla nas. Trzeba 3D printer. Print copy. I?
Może kolor trzeba.
Nie rozumiem.
Kolor.
Not the same goat. Nie ta sama. Spec up. Piracka koza.
To ile nas? Fajna zabawa.
Może nie
Różowa, pomarańczowa koza.
To jest
O! Koza w szachownicę.
Mhm. To fajne.
Koza a la zebra.
Wszystkie straszą chyba. Będzie nawet więcej.
Koza tęczowa.
Zabawa jest zbędna.
<laughs> Zajebiste! Dobra, chodź, tęcza.
Ostatnia to była?
Czy była jeszcze różowa?
Czyli fajnie, też różową zrób.
Różową. I różowa koza na okładkę. Zajebiście.
Ale kolana.
Accelerate, dobrze, może to jakieś obiekty accelerated. Dokładnie nie wiem. Chyba podłączyć nowy gol teleporter. A się tam będę
O Boże.
I za nie chovera bike. Nie osłabia mnie, kozo.
Daj z siebie wszystko. Kogo?
Kurwa, pieszo szybciej pójdę niż z tym gównem. Tu byłem. Co tu jest? O! No nie wierzę! Cold Soda. Podrobiony ścigacz z pierwszej części Gwiezdnych Wojen Anakina. Czemu nas laser nie razi? Mogę tego użyć? Nie. Twoja wina. Jakieś fajne świecące kwiatuszki? W ogóle... Gole. Teleporter.